Moi drodzy, z nami Franek Sierszyński, Team Currenda. Cześć Franek.
Witam, witam.
Gotowy na klasyczną szóstkę? Ciężkie pytania będą.
No, mam nadzieję, że jakieś, no, łatwe.
No to lecimy w takim razie.
Dawaj.
Pierwsze. Twoja ulubiona drużyna piłkarska. Może być z P L trzy, może być spoza P L trzy.
Nie no, ulubiona to zdecydowanie Liverpool, zwłaszcza po ostatnim meczu. Nie no, tak od siedmiu lat kibicuję Liverpoolowi. Jak jeszcze chyba byli na siódmym miejscu w Premier League, także, także no teraz bardzo miło ostatnio mecze się ogląda, zwłaszcza ostatni sezon.
No tak, musiałeś dużo rolować kilka lat temu, żeby tabelę zobaczyć, gdzie Liverpool.
Yy, tak, Brendan Rodgers, yy, Kolo Toure i tamte, no to były cięż, ciężkie mecze to były do oglądania, a czasami to w ogóle nawet w telewizji nie pokazywali, a teraz każdy mecz i to no za transmisję trzeba płacić teraz, żeby obejrzeć.
No ale dwa ostatnie sezony naprawdę udane, no bo co, finał Ligi Mistrzów poprzednio, teraz znowu i teraz chyba faworytem są jednak.
No najle najlepszy wicemistrz yy, Premier League chyba po ostatnich dwudziestu latach. No i czekam na ten finał pierwszego czerwca, żeby w końcu ten szósty, szósty chyba, szóstą Ligę Mistrzów wygrali, także no mam nadzieję, że z Tottenhamem wygrają.
Rozumiem, że
Ale tu się dzieje dużo.
dzieje się dzieje, bo jesteście przed ważnym meczem z Filtrami. Ty już kiedyś grałeś przeciwko nim w barwach Team Currenda?
Raz chyba grałem i akurat wtedy wygraliśmy, przypadek. A chyba ostatnie trzy mecze nie wygraliśmy, więc no mam nadzieję, że dzisiaj wygramy.
Że się uda. No dobra. Franek, pytanie numer dwa. Najlepszy zawodnik twoim zdaniem w P L trzy? Oprócz ciebie.
No to zdecydowanie Błażej Muszczyński z Team Currenda. Yy, bok obrony, żadnych strat z tyłu, a na co dzień jeździec bez głowy i generalnie czekamy na bramkę jego w końcu.
W tym sezonie jeszcze żadny nie, nie dał? Myślałem, że już coś strzelił.
No właśnie nie pamiętam, że coś strzelił.
Kurczę, to jak, jak nie Błażej?
Jak nie, to czekamy na powrót Marcina Pazdrąga, to mój drugi ulubiony zawodnik. Generalnie y, człowiek samba, a ewentualnie lambado, tak jak widać teraz, ale, ale no, a jak nie jeden, to drugi, no.
No, pa, Pajo to chyba dopiero na jesień wraca, bo jest po ciężkiej operacji, także musimy na niego poczekać, ale też mi go brakuje tam z tyłu w defensywie.
No, na szczęście Błażej trzyma obronę w ryzach, także jak zejdzie, to zawsze zero z tyłu jest, ale no, jak wchodzi, to, to z tyłu zawsze coś wpadnie, jak to mówią.
No tak, dokładnie. Pytanie numer trzy. Cele Team Currenda na ten sezon. Nie wiem, czy Pajo coś tam przedstawił w szatni, czy jeszcze nic o tym nie mówił. Jaki tam macie cel? Bo pewnie chcielibyście tutaj ego zdetronizować.
Nie no, jak ka- każdy mówi zawsze, trzy punkty w najbliższym meczu. Nie no, mistrzostwo, jeden cel mamy, żeby to mistrzostwo na trawie w końcu zdobyć.
No to tak naprawdę dzisiaj ważny mecz z, z filtrami. Będzie ciężko. Z Wolfpackiem już graliście, czy, czy jeszcze nie?
Mm, Nie, z Wolfpackiem jeszcze nie graliśmy, no ale to tak jak mówiłem wcześniej, trzy mecze ostatnie z filtrami na trawie niewygrane, także dzisiaj musimy w końcu wygrać i no nie możemy sobie pozwolić na żadną stratę punktów, no.
Chyba jeszcze nie. Czyli jak Adam Małysz, każdy najbliższy skok jest najważniejszy, tak jak wy, każdy najbliższy mecz to jest najistotniejszy.
Tylko zwycięstwo.
Pytanie numer cztery. Najbardziej pamiętny twój mecz w barwach P L trzy?
A był taki jeden mecz chyba z półtora roku temu. Błażej wtedy strzelił bramkę i od tego momentu wszystkie mecze są po prostu, no czekamy, no czekamy, może dzisiaj w końcu.
To faktycznie pamiętny. Lecimy dalej, bo widzę, że się burza zbliża i musimy tutaj uciekać ze sprzętem. Do kogo porównasz swój styl gry? Do jakiego zawodnika? Wiem, że do Błażeja byś chciał, no ale on jest za dobry.
To trzeba mieć jeszcze jakiś styl. No generalnie my ogólnie w Kurendzie wszyscy mamy bardzo podobny styl gry. Yy, no nie, no tutaj na, na szybko, na szybkość stawiam, na szybkość.
Czyli, czyli kto taki? Yy...
Sad...
Aubameyang?
No Sadio Mane, Sadio Mane.
O, idealnie.
No trzeba się do najlepszych porównywać oczywiście, chociaż nie chciałbym się z nim ścigać ogólnie.
No tak, no tak, no tak. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Ostatnie pytanie w sumie. Czyli e, co gdyby nie piłka, co byś takiego robił?
Mm.
Nie konsola, od razu mówię.
Nie, może weterynarzem bym został, podróżnikiem, ale nie, no tam trzeba grać, trzeba grać. Piłka nożna.
Czyli jednak przede wszystkim piłka, nic innego nie widzisz.
Piłka nożna, spać nie można.
No i pięknie, dzięki Franek.
Dzięki bardzo.